Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Są takie miejscowości jak Skórcz. Widać, że kiedyś był tu dworzec. Przyjdziemy, zwiedzimy, zobaczymy. Skórcz między Gniewem a Starogardem Gdańskim. Na pewno. Tak wyglądała kiedyś zabudowa dworcowa. Nieużytek już. Szkoda. Ale jest to stare miasto. Jest to stare miasto. Mają taką malutką galerię. Mamy kierunek Kościerzyna, Warlubie, Kopytkowo. Za, y, zamek niedaleko w Gniewie. Czyli cóż, jedziemy zobaczyć, co tu jest. Co ciekawe, mamy piekarnię. Piekarnię G S. Zapomniane G S. Dla mnie to powinno być wszystko reaktywowane. G S, całe Społem, to powinno wszystko razem połączyć siły i zacząć stanowić jakąś przeciwwagę dla całego korpo. Moi drodzy, Kościół parafialny pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Skórczu, msze święte. Człowiek tak jedzie i tak prosto na wprost kościoła. Kościół parafialny Wszystkich Świętych. Zobaczcie. tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok, odbudowa nawy bocznej, odbudowano wieżę w pięćdziesiątym siódmym. czternasty wiek. Zobaczymy. Wow. Powiem wam, że tradycyjnie zamknięty, ale śliczny. Wydaje się być z zewnątrz bardzo duży, ale jest bardzo malutki, ale zobaczcie, jaki ładny. Naprawdę. Szkoda, że nie można zwiedzić. Zobaczcie.
Dzwony biją, ale jak dziwnie. Przejdziemy się dookoła. Ładne jest ten miasteczko, to miasteczko. Powiem wam szczerze, że zaskoczę was paroma rzeczami. Myślałem, że jakieś... Ale coś widać. Podaszewska. Kościół naprawdę wygląda na taki okazały, duży, zadbany. Naprawdę zadbany. Ładne witraże. Niestety zamknięty. Zobaczcie zabudowy. <clears throat> Górzysta miejscowość. Górzyste miasto. Ale ładne miasto. Dawno mnie tu nie było. Robi on wrażenie. Mają fontannę, rynek. Warto się przespacerować. W kościele coś przeczytałem. A mianowicie odnośnie tej miejscowości Skórcz. Coś wam przeczytam. Naprawdę to jest zadbane. A więc, moi drodzy, Skórcz jest jedną z najmniejszych miejscowości położonych na Kociewiu. W źródłach historycznych wzmiankuje się o niej już w starożytności. Pił, Pioniusz Młodszy w pierwszym wieku przed Chrystusem pisze o osadzie Surgan. Natomiast grecki geograf Klaudiusz w pierwszej połowie po Chrystusie, w pierwszym wieku po Chrystusie, w nowym dziele Zarys geograficzny podaje nazwę Skurgunum. Starożytnie również przez Skórcz prowadziła jedna z Odgałęzień słynnego szlaku bursztynowego z południa Europy do Bałtyku. To jest ciekawe. W okresie formowania się państwowości polskiej na stałe do Polski włączył Skórcz wraz z Kociewiem książę Bolesław Krzywousty. W tysiąc trzysta ósmym roku Skórcz dostał się pod panowanie krzyżackie, które nadało mu prawa chełmińskie. Do Polski ponownie powrócił na no, mocy drugiego pokoju toruńskiego w tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku. Od tego czasu Skórcz stał się wsią królewską, którą w swych dokumentach wymienia między innymi król Władysław czwarty, Jan trzeci Sobieski. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku w wyniku rozbiorów Polski wieś dostała się pod rozbiór pruski. Do Polski wrócił po stu czterdziestu ośmiu latach. Moi drodzy, warto naprawdę to zwiedzić. Moi drodzy, Ochotnicza Straż Pożarna. To jest niby miasteczko. Fajna wieżyczka. Tam jest park. Miasteczko jest naprawdę małe, fajne, ładne. Czyste. Papierosa nie znajdziecie na ulicy. Super. Mają jakieś tam sklepy, jakiś ten, ale oczywiście, co mi się podoba? Lewiatan. Polska sieć sklepów. Mam nadzieję, że chyba naj, najlepszy sklep tutaj w okolicy. Ja jako patriota jestem zawsze za tym, żeby kupować wszystko w polskich sklepach. Nie ukrywam, że byłem w tym Lewiatanie. Zobaczcie, jak ładnie może wyglądać polski sklep. Jak jest dobrze zaopatrzony. Podoba się. Jak to niektórzy mówią, nie ma lipy. Wędliny, wszystko. No ładnie jest. Zapraszam Was na zakupy. Lewiatan Skórcz. No idziemy dalej.
Stara kamienica. Oczywiście do wyborów. Co mi się tu podoba, jest dużo takiej zieleni i ludzie o to dbają. Pilnują, żeby było ładnie, czysto. Żeby to wszystko ładnie wyglądało. Zobaczcie. Jakiś ogródeczek malutki. Kamienica to pięknie by wyglądała, gdyby była wyremontowana. Ale mimo wszystko. Lody naturalne. Cukiernia, Jasi Małgosia. Lody. Idziemy na lody. Ten kościół, w którym byłem. Dzień dobry. Lody naturalne. Sami robicie?
Nie, firma Olsztyn.
Jaka?
Olsztyn.
Z Olsztyna? Okej. Okay. Chyba wiem nawet, jakie, co to za firma. Mm. Dobrze, to ja poproszę dwie gałki. Moi drodzy, pani pozwoliła. Coś wam pokażę. Chałwa. Kto to jeszcze raz robi?
Firma Kroczek, Olsztyn.
Makro Jack Olsztyn.
Kroczek.
Kroczek. Zobaczcie, czarna porzeczka, sos na miód, petarda, czekolada, tajskie mango. No pycha. Powiem wam szczerze, chciałem dwie gałki.
A nie umiem się zdecydować.
Cytryna lawendowa, lawendowy co?
Lawenda sorbet.
Aha. Pani też częstuje. Można po, posmakować. Mmm. Mmm. Nietypowe smaki, ale jakie dobre. Skumajcie, pietruszka.
Naturalne. To już pan smakował. No czekoladka też jest.
Moi drodzy, to jaki to jest adres?
Skórcz Sobieskiego dziesięć.
Słyszeliście. Pani reklamuje. Skórcz Sobieskiego dziesięć. A to co to jest?
Czekolada.
Moi drodzy, ja was zapraszam. Ja tutaj zatrzymuję i będę zajadał się lodami. I mamy ten kościółek. Mamy bibliotekę. Kwiaciarnię. Zobaczcie, jak ładnie kwiaty. Wszystko jest naprawdę tak fajnie zrobione. Fotografii. Skurcz z fotografii.
Stare kamienice. Szkoda, że nikt tego nie remontuje. Brakuje tutaj tego. Aż woła, krzyczy. Ludzie dbają, ale to potrzebuje remontu. Zobaczcie, jak ładnie wyremontowany dom. Można by, sądzę, że można by wiele jeszcze zrobić. Skórcz, miastko, miasto na piętnaście minut spaceru, pyszne lody. Można sobie usiąść, odpocząć. Ja Was zapraszam. Zobaczcie. Jak fajnie zrobione. No super. <clears throat> Gryf porywający dziecko. Mamy wronę walczącą z gryfem. Żabka. No super. Oczywiście coś więcej dowiemy zaraz. Salon fryzjerski. Okej, czytamy. Bóg, honor, ojczyzna. Mieszkańcom Skórcza i okolic, walczącym przez wiek o wolną i niepodległą ojczyznę, aż do ostatniego aktu ofiary ze swojego życia. Wieczna pamięć i szacunek potomni. Ładne. Jako patriota czuję się wyniośle. Naprawdę to jest ładnie. Polska jest i wszędzie. Jest także i tu, w Skórczu. Lech Kaczyński. W tym miejscu piętnastego maja w dwa tysiące dziewiątym roku, w siedemdziesiątą piątą rocznicę nadania praw miejskich, spotkał się z mieszkańcami Skórcza prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński na pamiątkę wizyty mieszkańcy Skórcza. Zginął śmiercią tragiczną w katastrofie lotniczej w Smoleńsku.
Legenda, bajka. Kiedyś przed jedną z chat <clears throat> w Skórczu bawiła się grupka maleńkich dzieci. Nagle z pobliskich lasów nadleciał jakiś drapieżny ptak. Jedno z nich porwał. Gdy leciał do lasu, napadł go szpak, który zaatakował go i odebrał dziecko. Wnet złożył je żywe, choć mocno skrwawione u stóp matki. Kiedy wracał do boru, zasłabł i spadł na ziemię. Okazało się, że w walce o dziecko został śmiertelnie ugodzony przez drapieżnika. Odtąd gryfa i szpaka lud postanowił na stale wprowadzić do herbu swej miejscowości. Ciekawe. Moi drodzy, wróćmy do kościoła, bo jest otwarty już przed mszą. Więc zobaczmy, jak on wygląda w środku. Trzeba schudnąć. Polecam wam, kto lubi małe miejscowości. Polecam wam serdecznie. To jest naprawdę miłe. Mnie cieszy, że mogę takie sobie miejscowości zobaczyć. Zwiedzajcie ze mną, jeżeli chcecie. Ja wiem, że to z ręki nagrywam. Nie ma profesjonalnej jednej, <clears throat> że tak powiem, jakiejś gadki. Zwykły chłop, który chce wam coś pokazać. Wejdźmy. Zobaczcie. To mi się podoba w małych miejscowościach. W kształcie krzyża. Przepiękny ten ołtarz jest. Naprawdę. Organy nowe.
Strój kociewski. Typowo ze Skórcza, tak? Super. Dziękuję uprzejmie. Zobaczcie. Typowo kociewskie stroje. Super. Moi drodzy, przejeżdżają. <laughs> Zobaczcie, jaki maluszek różowy. Przejeżdżają ludzie. Każdy ma wianek zrobiony z, ziel- z listków zielonych. Nie wiem, z czego to jest zrobione. Zobaczcie. Wszędzie zielono. Wszędzie pięknie. No, podoba mi się to miasto. No, nie może się nie podobać. Chodzi o to, jak jest bardzo zadbane. Ludzie jeszcze chodzą do kościoła. Celebrują swoje pochodzenie. Naprawdę to wygląda wspaniale. Jest takie wzniosłe. Mnie to bardzo chwyta za serce. Dziękuję Wam, że jesteście, oglądacie ze mną. Miłe to jest, widząc wasze też wyświetlenia. Nie będę ukrywał. No zobaczcie. Ile tu jest zieleni. Wszystko zielone. Dziękuję jeszcze raz. Idę coś zjeść. A Was serdecznie pozdrawiam i życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Moi drodzy, czego mi brakuje? Nie chodzi o to, że ten budynek jest trzydziestego dziewiątego. Kto pamięta zdobienie okien na Boże Ciało? Kiedyś wszystkie okna, wszystkie były pięknie przyzdobione. Tu jeszcze to jest. Nie wszędzie. Wydaje mi się, że było wszędzie. Pościągane już pewnie jest. Ale naprawdę to było tak piękne. Każdy musiał umyć te okna, bo co sąsiedzi powiedzą? Niech wrócą tradycje. Trzymajcie się.